Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Witam Was w ten piękny, słoneczny dzień, ósmego marca. Znajdujemy się w Korei Południowej. Ja jestem Wiola, tak jak już mówiłam, to jest kanał Pierogi z Kimchi i dzisiaj będzie odcinek na Dzień Kobiet. Długo zastanawiałam się, jaki odcinek na Dzień Kobiet zrobić. Było kilka pomysłów, ale postanowiłam zrobić odcinek o najbardziej ikonicznej, o najbardziej wyróżniającej się postaci drugoplanowej na tym kanale. Dzisiaj będzie postacią pierwszoplanową i mówię tutaj w liczbie pojedynczej, chociaż tak naprawdę jest ich wiele. Będziemy dzisiaj rozmawiać o pani Jogurcik. Też uważam, że to jest genialny pomysł na Dzień Kobiet. Pani Jogurcik to postać, która pojawia się na tym kanale od zawsze. Odkąd tylko zamieszkałam w Korei, postać pani Jogurcik budziła we mnie zawsze bardzo pozytywne emocje i w Was też, więc dzisiaj troszeczkę więcej o tym, kim jest pani Jogurcik. Czemu jakieś panie na śmiesznych elektrycznych wózkach jeżdżą po Korei i co mają w tych wózkach. Dzisiaj dowiemy się tego wszystkiego, ale zacznijmy od historii tego jogurtowego zawodu, bo ona jest dość ciekawa. Zacznijmy od tego, że wszystkie panie Jogurcik pracują dla jednej firmy. Są zrzeszone w korporacji. I ta firma kiedyś nazywała się koreański jogurt. <laughs> Dalej w sumie trochę się tak nazywa. O matko, czekajcie, bo to jest po prostu różnica kulturowa, którą trzeba uchwycić. Dzień Kobiet. Silne koreańskie kobiety, ujęcie pierwsze. Pani niesie karton na głowie. To się nazywa balans. Ale tak, firma, w której pracują panie Jogurcik, nazywała się kiedyś Korean Yakult. Ta, yakult. Tak to się czyta po angielsku, ale po koreańsku to po prostu Hanguk Jogurt. To słowo jogurty to jest po prostu słowo jogurt napisane po koreańsku. Teraz jogurt, jeżeli mówimy o takim zwykłym, naturalnym jogurcie, pisze się trochę inaczej, jogurty i no bardziej to przypomina słowo, nasze słowo jogurt albo angielskie słowo jogurt, ale kiedyś ta cała kultura jogurtowa przyszła do Korei raczej z japońskiej strony, dlatego to słowo jest troszeczkę zjaponizowane, potem skoreanizowane i, i wychodzi z tego takie dziwne jogurty, że aż ciężko się domyśleć, o co chodzi. Budowa tu jest, pan Zbyszek tłucze, to będę kontynuować, a może mnie słychać, tylko po prostu drę się do mikrofonu. Nieważne. Schodach, nagrywanie po schodach, życie na krawędzi. Firma ta zmieniła nazwę, marka ta zmieniła nazwę. Już nie ma takiej długiej nazwy, ale nazywa się H Y. Czytane po koreańsku, czyli po prostu H Y, H Y. Od Hanguk Jogurt, bo Hanguk to po prostu po koreańsku Korea. I ta marka jest najstarszą koreańską jogurtową marką, ma w Korei długą tradycję i powstała w sześćdziesiątym dziewiątym roku, produkując takie malutkie napoje jogurtowe z probiotykami, które są sprzedawane do dziś. I ta produkcja powstała dlatego, że w Korei były dość spore nadwyżki mleka, a Koreańczycy nie za bardzo chcieli je pić.
Do tej pory mleko to nie jest produkt pierwszej potrzeby w Korei. Zresztą widzicie, jak dużo ludzi pije ice americano wszędzie i wybiera taką kawę na przykład zamiast kawy z mlekiem. To już świadczy o tym, że Koreańczycy piją mleka mniej i też trochę gorzej radzą sobie z trawieniem mleka, chociaż ja tego nigdy bezpośrednio nie doświadczyłam, bo u nas w rodzinie tylko ja sobie źle radzę z trawieniem mleka. Więc firma powstała w sześćdziesiątym dziewiątym roku, zaczęła produkować te małe jogurciki, ale nie cieszyły się one zainteresowaniem, popularnością wśród Koreańczyków. Były one promowane jako probiotyczny napój zawierający żywe kultury bakterii i to budziło troszeczkę nie do końca dobre emocje. No bo żywe kultury bakterii. Oczywiście w Korei takie żywe kultury bakterii były od zawsze. Koreańczycy przecież jedzą codziennie kimchi, więc ich dieta jest bardzo bogata w probiotyki, ale sam fakt nazywania tego żywe, żywymi kulturami bakterii trochę ich przerażał. Bo tak jak mówiłam, było to dawno, edukacja mogła być wtedy nie na takim poziomie jak teraz i po prostu ludzie nie wiedzieli, że te żywe kultury bakterii to są dobre bakterie, które sprawiają, że ich jelita są szczęśliwe. Więc czuli lekkie obrzydzenie i nie do końca chcieli próbować tych jogurtów, nie chcieli ich kupować, więc zapowiadało się, że to całe jogurtowe przedsięwzięcie to będzie jedna wielka klapa. Ale, tak jak mówiłam, nadwyżki mleka były. No i ta firma nie chciała się poddać, dlatego wpadli na pomysł promocji tych jogurtów, po prostu, że będą dawać ludziom do spróbowania te jogurty i wymyślili coś takiego, że zatrudnią do sprzedawania tych jogurtów obwoźnych takich sprzedawców, sprzedawczynie, które będą chodziły z jogurtami, będą na początku proponowały te jogurty ludziom za darmo, a potem będą je sprzedawać. I tak powstała instytucja Pani Jogurcik. Na początku na Pani Jogurcik, ja, to, ja cały czas mówię Pani Jogurcik, bo Sonu tak mówi i uważam, że to jest najbardziej urocza nazwa, jaka może być, ale trochę to inaczej wygląda w języku koreańskim. Na początku na Pani Jogurcik mówiło się jogurty ajumma albo jogurty ajumoni, co milsze osoby mówiły jogurty imo. Słowo ajumma w języku koreańskim to jest normalne słowo oznaczające kobietę, zwykle mężatkę, taką po trzydziestce powiedzmy. Od tego wieku już można mówić spokojnie, że ktoś jest ajummą, albo żeby wyrazić się z trochę większym szacunkiem, ajumoni. To słowo jednak troszeczkę ciężko jest przetłumaczyć na polski, bo powiedzielibyśmy pani, ale pani tyczy się każdej kobiety, niezależnie od wieku, do której chcemy zwracać się z szacunkiem. W Korei to jest inaczej. Na osoby po trzydziestce do tam połowy sześćdziesiątki mówi się ajumma, potem już się mówi halmoni, czyli babcia. Inaczej to wygląda i to słowo ajumma porównałabym je trochę do po prostu mówienia o kimś baba, chociaż to też nie jest do końca tak, bo baba <laughs> To już ma taki całkiem negatywny wydźwięk, mam wrażenie. To ajumma nie aż tak, ale powiedzmy, że jesteśmy tak koło trzydziestki i ktoś nazywa nas ajumma na ulicy. No, bywają osoby, które się za to wkurzą. W słowie ajumma ciężko powiedzieć, że jest tak zupełnie pozytywne albo neutralne, tak jak słowo pani. Dlatego co milsze osoby mówiły na panią jogurcik jogurty imo, ale to jogurty ajumma się tak bardzo przyjęło. Ale przez to, że to słowo nie jest takie całkowicie pozytywne, neutralne, takie, że nie jest zachęcające do tego, żeby stać się tą jogurtę ajummą, w sensie nie brzmi to jakoś jak praca marzeń, zmieniono tą nazwę na Fresh Manager. Freshi od fresh i manager od manager, więc pani jogurcik oficjalnie są świeżymi menadżerkami. Chodzi o to po prostu, że sprzedają świeżuteńkie jogurty ze swoich lodówkowych wózków, ale ja się tak skupiłam na tej nazwie pani jogurcik i nie powiedziałam w ogóle o wózkach, nie powiedziałam o tym, czemu akurat panie w konkretnej, w konkretnym przedziale wiekowym są tymi paniami jogurcik, więc już wam mówię. Paniami jogurcik, świeżymi menadżerkami zwykle są kobiety w przedziale wiekowym od trzydziestu do mniej więcej sześćdziesięciu lat. I tak było od początku, bo tworząc ten zawód pani jogurcik, wymyślono, że to będzie świetna opcja, żeby zaktywizować kobiety, które zwykle w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych nie pracowały i głównie zajmowały się domem. Wymyślono, że taki zawód to będzie świetna opcja dla kobiet, które właśnie mają dzieci, na co dzień zajmują się domem, chcą mieć elastyczne godziny pracy, nie chcą pracować daleko, nie chcą, żeby ich praca była jakoś wybitnie męcząca i nie mają też konkretnego zaplecza edukacyjnego, nie są przeszkolone do jakiejś innej pracy. Taka praca wydawała się idealna. I właśnie tak promowano to miejsce pracy wśród kobiet. Cieszyło się one dość dużą popularnością, miało swoje wzloty i upadki, dlatego na przykład zmieniono tą nazwę na świeże menadżerki. Na początku pani Ogórcik było kilkadziesiąt, teraz ten zawód wykonuje około dwanaście tysięcy kobiet właśnie w średnim wieku. Nie udało mi się tego nigdzie znaleźć, ale jestem prawie pewna, że wśród tych dwunastu tysięcy świeżych menadżerek nie ma żadnego świeżego menadżera. W sensie nie ma żadnego pana jogurcik, ale to trzeba będzie sprawdzić dokładnie. Jak kiedyś znajdę pana jogurcik, to nie omieszkam po prostu wam tego pokazać. U nas w mieście na sto procent nie ma i wydaje mi się, że nigdzie nie ma, bo na pewno było o tym głośno. To jest typowo damskie zajęcie. I mamy tutaj vloga chodzonego. Przyszłam w tą okolicę, bo przed chwilą na mapce sprawdziłam, że tutaj gdzieś będzie pani jogurcik, ale teraz jej nie widzę. Więc jest szansa, że po prostu poszła na obiad, ale znajdziemy. Nie spoczniemy dzisiaj, jak nie znajdziemy pani jogurcik. I powiedziałam wam przed chwilą, że sprawdziłam w aplikacji, bo jest taka aplikacja. W tej aplikacji możemy sobie zamówić na przykład jogurty do domu.
Niekoniecznie musimy chodzić i szukać pani jogurcik, ale w tej aplikacji jest też mapka, która wygląda tak, jak tutaj widzicie. Są tam zaznaczone miejsca, w których jest pani jogurcik w danym momencie. One w tych swoich wózeczkach mają nadajnik, można je namierzyć, do niej numer telefonu, jakbyśmy chcieli zadzwonić i zamówić jogurt, bo tak też się da, więc jest to bardzo usprawnione. Nie ma, nie ma na tej ulicy pani jogurcik, zwiała w jakieś osiedle, więc idziemy za nią. Jeżdżą one tutaj ze trzy, więc jakąś na pewno znajdziemy, ale tak, to, to w sumie dobrze, bo ja tu mam jeszcze dużo do poopowiadania. Można w tej aplikacji też zamówić taką regularną dostawę jogurtów, chyba są też jakieś napoje mleczne, czasami są serki. Wiem, że kiedyś były serki Kiri, ale nie jestem pewna, jak znajdziemy panią, to sprawdzimy, co ma w tej lodówce. Ale można tam zamówić taką regularną dostawę i wywiesza się wtedy na drzwiach swojego mieszkania taką torbę, którą dostaje się właśnie z tej jogurtowej firmy i pani, która rozwozi te jogurty, codziennie rano czy tam o innej porze wrzuca określoną ilość jogurtów do tej torby. Ona jest taka termiczna, że nic się z nimi nie dzieje i one tam na nas na drzwiach zwykle czekają. Starsze osiedle i tutaj chyba powinna być pani, tak przynajmniej mapka pokazuje, oby była. Jak nie, to będziemy musieli znaleźć tą panię, która jest, panią, która jest na moim osiedlu, bo na moim osiedlu też przecież zawsze jeździ pani jogurcik, ale nie chciałam tego wideo nagrywać tam, bo pani jogurcik chyba mieszka w bloku obok mojego i trochę się wstydzę, to chyba moja sąsiadka, <laughs> więc, więc poszukamy jakiejś niespowinowaconej <laughs> pani jogurcik. I tak jak widzieliście już wielokrotnie na tym kanale, one zawsze jeżdżą na takich swoich bardzo fajnych wózeczkach. Czasami te wózeczki są takie bardzo nowoczesne, mają nawet oczka i mrugają, wyglądają jak jakieś robociki. To są nowsze modele. Są też starsze modele, które wyglądają podobnie, ale po prostu są takie mniej jakby nowoczesne. Ale kiedyś tak nie było. Panie sprzedające te jogurty nosiły po prostu ze sobą taką dużą torbę. Było tak dlatego, że sprzedawały one po prostu te malutkie jogurciki, jeden rodzaj. Dużo ich się tam mieściło, mogły tak sobie nosić. Ale Korea to kraj pełen pagórków. Wykonywały tę pracę kobiety od, tak jak mówiłam, między trzydziestką a pięćdziesiątką, często w tej górnej granicy i takie tachanie torby nie było zbyt wygodne. Nie wiem, gdzie ja jestem. Nie ma pani jogurcik, ale nie wiem, gdzie ja zaszłam, ale nieważne. Po, poza tym popularność sprzedawanych przez nie produktów rosła i potrzebowały nosić tego ze sobą więcej. Dlatego zaczęły jeździć z wózkami. Tylko że tak jak mówiłam wcześniej, no Korea kraj pagórków, to tutaj akurat jest dziwnie prosto, a w starszych miastach albo nawet w Seulu po prostu te drogi to jedno wielkie San Francisco. Dlatego wózki zmodernizowano i zrobiono wózki z napędem elektrycznym. Było już dużo wygodniej, ale jednak pani jogurcik, mimo że wózek jechał napędzany elektrycznie, nie musiała go może pchać, ale musiała za nim dreptać pod te górki. Więc W dwa tysiące dwunastym albo w dwa tysiące czternastym, czyli całkiem tak niedawno, zrobiono wózki, na których pani Jogurcik może jeździć. Czyli takie wózki, które zawsze podziwiamy na tym kanale. Przejechanie się takim wózkiem to jest moje serio marzenie i kiedyś to się na pewno spełni, dojdę do tego, ale no te wózki są super. Żeby jeździć takimi wózkami, trzeba mieć prawo jazdy, co ciekawe, sprawdzałam to, więc sprawiło to, że wiele kobiet w średnim wieku zdecydowało się na zdawanie prawa jazdy i może dzięki temu jogurtowemu wózeczkowi jeździ też swoim samochodem na przykład. Musi, musi być element napięcia na tym kanale. To nie jest tak, że możemy sobie prosto znaleźć panią jogurcik. Musimy się tu troszeczkę naszukać, prawda? Nie robię tego specjalnie, ale dziwnym trafem zawsze tak jest. Tam jest w ogóle gdzieś baza pan jogurcik, bo też widziałam na mapce. Może tam mają jakąś stację dokującą wózeczków, więc jak nie znajdziemy teraz, to pójdziemy tam. Nie poddamy się! Ale fajna muzyczka. Słyszeliście tą muzyczkę? Chyba tu, tutaj obok jest szkoła i to chyba była muzyczka na przerwę obiadową. Więc może pani jogurcik też serio są teraz na obiedzie. Bo tak jak mówiłam, godziny ich pracy są elastyczne, mogą sobie wybierać, kiedy zaczynają, chociaż mają oczywiście określone jakieś ramy czasowe. Mogą wybierać sobie też, ile godzin będą pracować. Mogą też pewnie pracować do sprzedania wszystkich jogurtów. Im więcej jogurtów sprzedadzą, tym więcej zarobią. A to, ile zarabiają, też jest w sumie ciekawe. Na stronie, na której można aplikować na to, żeby zostać panią jogurcik, jest napisane, że zarobki to zwykle ponad dwa miliony won. Sprawdzałam tam tą dokładną sumę, która była napisana. Przeliczyłam ją na polskie złote i wyszło mi, że to jest około sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt złotych. I to jest już chyba po odliczeniu podatków, bo zwykle tak się podaje, y, zarobki w Korei. I, y, na tej stronie też pisało, że pięćdziesiąt procent pań zarabia więcej i tam ta kwota była chyba o pięćset tysięcy wyższa, więc to było dodatkowe tysiąc pięćset złotych mniej więcej. To na pewno zależy od tego, gdzie pani jogurcik pracuje, w jakim, w jakim rejonie. Pewnie też zależy po prostu od przebojowości takiej pani, bo tutaj trzeba mieć zdolności do tego, żeby jak ktoś przyszedł po jeden jogurt, to sprzedać mu dziesięć. Zwykle zresztą one są sprzedawane w takich fajnych paczuszkach i wielopakach. Mam nadzieję, że wam pokażę. <laughs> Masakra, żadnej nie ma w pobliżu, żadnej, no po prostu wszystkie cztery są tam, skąd przyszłam. Ja nie wiem. Pani jogurcik, gdzie pani jest? Tam wjeżdżała pani jogurcik. Chyba tam jest stacja dokująca. 안녕하세요.
네.
저기 지금 사도 돼요?
네?
네. 예.
한국말 되게 잘하시네.
어, 감사합니다. 오늘 그 여성의 날이에요.
어, 맞.
그래서 여성의 날이라서 멋있는 여성들 찍고 있으니까 jogurt 파시는 분들 항상 폴란드 사람들 관심 많이 있어서 이렇게 찍고 있어요.
네. 네. 어, 어.
근데 여기 동네 다, 동네 다 지나갔는데 한 번도 못 만났어요.
왜냐면 저기 대리점이 있어서 여기가 제일 많이 지나다녀요.
네. 아, 그래요?
어, 진짜.
그 항상 너무 멋있다고 보여주고 있는데 사람, 사람들 되게 좋아해요.
그래요. 어, 맞아요. 멋있죠? 세계로 이렇게 알려, 알려주시는 거네.
<laughs> 그래서 jogurt 어떤 거 있으신지 알고 싶었어요.
감사, 감사해.
그래서 어떤 거 제일?
어, 야구르트는 종류가 많아요.
네. 네네.
무궁무진하거든요.
네네.
근데 이제 가장 기본이 지금은 없는데, 이제 요, 조그마한 거, 어, 이게 이제 원조로 시작한 게 요 하나로 오십 년이 넘었거든요.
아, 제일, 제일 작은 건 네네. 네네. 네.
그 다음 단계가 이제 프리미엄 야구르트 있고, 이제 야구르트에서만 있는 저희 회사만 있는 거꾸로.
아, 이거, 이거 비슷하네요.
맛은 비슷한데 얘네는 라이트, 저당.
네네.
애초에 맛이 여기 얼려 먹는 이라고 써 있잖아요. 그래서 살짝 단맛?
아, 네. 아, 올려서 그냥 아이스크림처럼?
어, 얼려서도, 네, 샤베트처럼.
아, 네. 오.
그냥도 먹는데 여름에는 애기들이 얼려 먹어요.
네네. 네, 그리고 이거 이렇게 알약 들어가는 거 뭐예요?
어, 알약 장, 장에 좋은 거, 장케어.
네네. 네네.
간에, 간피로, 쉽게 말하면 간 손상 예방해 주는 거.
아, 네. 아, 그래요?
간피로. 이렇게 알약이랑 액상이랑 같이 들어있어가지고 이렇게 마시는 거고, 이제 스트레스, 요건 신제품 스트레스 <laughs> 케어고.
그러면, 네. 아, 네. 아, 오, 이거 재밌어요.
어, 제일 많이 나가는 건 혹시 아시나?
네네.
위, 한국 사람, 폴란드는 모르겠는데 한국 사람들은 팔십 퍼센트 위가 안 좋아요.
네네. 아, 그래요?
역류성 식도암. 왜냐면 밥 잘 안 먹고 그래가지고 그냥 이게, 이게 많이 되면 너무 많아요.
네네. 아, 종류별 다 사려고요. 근데 다 한 번에 먹으면 안 될 것 같죠? 그죠?
다 드시면 설사할 수도 있어요.
네네.
다 유산균이 베이스예요.
네네. 아, 그러네요.
<laughs> 그래서 하루에 하나씩.
네네. <laughs>
어, 한국말 되게 잘하신다.
어, 감사합니다.
도망가려고 그랬는데 저. <laughs>
<laughs> 아, 감사합니다.
아, 예.
네. Ale czad. Ha, aleśmy trafili na super panią. Tak, od razu mam lepszy humor. Mam nadzieję, że wy też. Tutaj jeszcze mamy jogurcikowe biuro. I zobaczcie, ile tu jest wózeczków. Teraz stoją dwa, ale kiedyś tędy przechodziłam i było ich znacznie więcej. Wow. Nawet jest taki skuterek. Więc idziemy do domu jeść te jogurty. W drodze do domu poszłam jeszcze do, super, do supermarketu. Pani mówiła, że tutaj nie ma takich jogurtów, jak ona sprzedaje. I rzeczywiście nie ma. Są same jogurty innych marek. Takich nie ma. Tutaj te jakby chciałyby być tymi oryginalnymi jogurtami, ale są zupełnie innej firmy Bingle. Też smakują dość podobnie. Że zaschło mi w gardle, więc postanowiłam już w drodze otworzyć jeden. On ma taki kształt jak te wszystkie jogurty, ale odwrócona jest ta buteleczka jakby. Spróbujmy.
W ogóle to nie ma konsystencji jogurtu. Nie ma też takiego konsystencji pitnego jogurtu jak w Polsce, tylko ma konsystencję takiej wody. Jest takie lekko przeźroczyste, więc to jest zupełnie inne coś niż jogurty w Polsce. Taki trochę, trochę jak Actimel ma konsystencję. Przeszłam z trzy kilometry i ani jednej pani jogurcik nie było na mojej drodze. Wszyscy, wszystkie w jakichś innych rewirach, więc przyszłam na swoje osiedle. Ale tutaj zawsze stoi między blokami jedna pani i chyba teraz też jest, więc pójdziemy zobaczyć, czy ma te oryginalne, oryginalne jogurty, bo tyle o nich mówiłam, że wypadałoby pokazać. 안녕하세요. 그, 그냥 yakult 있을까요?
야쿠르트?
네네.
이런 거요?
네네, 이런 거예요. Mam normalne jogurty i jogurty łyżone, jedzone łyżeczką, bo Sonu najbardziej lubi jogurty jedzone łyżeczką. Idziemy do domu. Ale mam ciężkie te siaty. Moje jogurty za siedemdziesiąt złotych łącznie chyba są tutaj. Niczego nie żałuję. U tej pani kupiłam całą taką pakę najbardziej oryginalnych jogurtów. Mamy tutaj żywe kultury bakterii, które są opisane i to są koreańskie żywe kultury bakterii. Najpierw używano japońskich i amerykańskich, ale żeby nie polegać na imporcie, to zrobiono, nie wiem jak to, jak to ująć, wyhodowano swoje, więc mamy tutaj koreańskie. Jest tutaj też importowane mleko w proszku, więc chyba już nie mają nadwyżek mleka. sześćdziesiąt pięć mililitrów. Nie zawaham się go użyć. Zwykle dostaje się do nich takie słomki. Smakuje trochę jak serwatka, tylko że bardzo, bardzo posłodzona. Ale ten smak uzależnia i jest dla Koreańczyków taki bardzo, taki, że znają go od dziecka i kojarzy im się dobrze. To jest też super po ostrym jedzeniu. Sprawia, że tego ostrego już się tak nie czuje wtedy i bardzo często w restauracjach po posiłku dostaje się takie coś. Ja się boję o mój brzuch, ale chciałabym tutaj spróbować co najmniej jeszcze jeden. Tutaj mam te specjalistyczne, one mnie najbardziej interesują. A, Helicobacter Project. Nie wiem, czy wiecie, ale w Korei bardzo często je się z jednego talerza. W sensie na przykład podaje się kilka różnych dań na środek stołu i osoby, które siedzą przy tym stole, jedzą, biorąc sobie troszeczkę z każdej miseczki. Teraz już jest tak, że zwykle nakłada się pałeczkami porcję, jaką się chce jeść. Często też są wspólne takie pałeczki, które nazywa się, na, używa się tylko do nakładania i nie je się tym, nie dotyka się tym, co jedliśmy, bezpośrednio jedzenia. Ale kiedyś tak nie było i wiele osób ma też takie przyzwyczajenia, że, że je po prostu z jednej miski tą gorącą zupę, gotującą się zupę i o ile z gotującą się zupą to może nie jest takie niebezpieczne, to z tymi chłodniejszymi potrawami już raczej jest. I to jest bardzo prosta droga do zarażenia się Helicobacter. Jeżeli zarazimy się taką bakterią, no to możemy mieć dużo dolegliwości żołądkowych i może to też prowadzić do zachorowania na raka, więc ta świadomość w Korei bardzo wzrosła i Ten jogurt niby jest ochronny. Tutaj mamy jakiś, który sprawia, że nas, nasz mikrobiom będzie super. A ten bym chciała. Bo to jest jogurt jakiś dla wątroby. Tutaj jest jakaś tableta wątrobowa i pani powiedziała, że mam tego nie wytargiwać z tego, z tych butelek ze środka, tylko po prostu odkręcić. Ja nie wiem, to jest jakaś magia. To ma Milk Thistle. Już wam kiedyś mówiłam, że jest takie coś w Korei Milk Thistle i to jest bardzo popularne i nie wiedziałam, co to jest. I teraz też nie wiem, co to jest. Wtedy mówiłam, że mniszek lekarski, ale to absolutnie nie był mniszek lekarski. Bardzo, bardzo dużo probiotyków i witamina B kompleks. O matko, coś tu się dzieje. Nie. A, jogurt z tabletkami. Mam nadzieję, że moja wątroba mi podziękuje. To jest jogurt multiwitamina. Wygląda jak jakieś opakowanie centrum albo czegoś. Ma tutaj witaminę A, B, C, D i E. To jest jogurt antystresowy. Tutaj jest teanina. Teanina to jest taki aminokwas, który znajdziemy też na przykład w zielonej herbacie i on ma takie właściwości, że zmniejsza stres, napięcie, działa uspokajająco. Więc taki właśnie towar mają panie jogurcik w swoich lodóweczkach. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Mam tutaj jeszcze takie zwykłe jogurty do jedzenia łyżeczką. One są bardzo podobne do tych jogurtów w Polsce, ale pozwólcie, że nie będę ich otwierać, bo trochę mi już zbrzydły jogurty po tych trzech butelkach jogurtu, które zjadłam, wypiłam. A jeszcze bym se machnęła ten na stres chyba. Dobrze, więc ja idę montować ten odcinek, gdyż jak wiecie, nagrywałam go dzisiaj ósmego marca i oglądacie go dzisiaj ósmego marca. Więc to serio może się przydać. Dziękuję za uwagę. Nie kończę tego odcinka, bo jeszcze sonu musi przetestować. Więc dziękuję za uwagę i wstępne papa. Papa? A który chcesz?
Mm, tak.
To? To ja chcę to. Spróbować mój?
Tak. Mm. Cię.
Dobry.
Mój. I mama.
Więc to jest moja jogurcikowa randka na Dzień Kobiet. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w dniu Waszego święta, wszystkie kobiety, a mężczyzn oglądających ten odcinek też pozdrawiam. I mówimy Wam
Bobo.
popo.
<laughs> Baba.
Popo.
Ciumka.
Mhm.